Tylko nie posiadam gitary. Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że tak licznie odpowiedzieliście na apel ogniska muzycznego. Przywitajmy panią Joannę Wiktorko, panią dyrektor. Dziękujemy za pomysł, pomysł dołączenia się do bicia rekordu Guinnessa w, we Wrocławiu. Mam nadzieję, że ten przekaz, który pójdzie z Pszczyny, będzie na tyle silny, na tyle mocny i na tyle głośny, że nas będzie widać i słychać w całej Polsce, a przede wszystkim we Wrocławiu. Wszystkiego dobrego.
Witajcie kochani. Tak naprawdę to był bardzo spontaniczny pomysł. Muszę powiedzieć, że dzięki pani Małgosi Kuśpytlik, wielkie brawa. Pszczyna zawsze rozbrzmi-, rozbrzmiewała piękną muzyką, zawsze było tutaj dużo muzyki rozrywkowej i klasycznej, dlatego to jest wyjątkowy moment, myślę, że historyczny, że Pszczyna się włącza oficjalnie do bicia rekordu Guinnessa we Wrocławiu. Ja Wam życzę dobrych emocji, bo teraz już będziemy nagrywać film, który będzie emitowany o szesnastej na rynku wrocławskim. Pokażcie tę siłę, power i przede wszystkim radość z grania gitarą. Powodzenia!
Wszyscy ładnie się uśmiechamy, robimy trochę hałasu. Pszczyna, Pszczyna i gitarzyści, trochę hałasu proszę. Gitarowy rekord świata dwa tysiące dwadzieścia jeden. Yy, mamy przeliczonych wszystkich gitarzystów, jest nas, proszę przypomnieć, jest nas sto,
Znaczy, na razie zapisanych jest sto kilkadziesiąt.
sto dwadzieścia, bo zdaje się, że dochodziło jeszcze kilka osób. A teraz gramy Hey Joe z Wrocławiem.
No to na pewno.
Yy, zaczynamy. Gotowi? Gotowi? C I G I D I A I E I C I G I D I A I E. Zapraszamy Honoratę.
Hey, Joe, uh, where you going with that gun in your hand? Hey, Joe, I said, where you going with that gun in your hand? I'm going on and shoot my old lady. You know I gotta mess around with another man. I'm going on and shoot my old lady. You know I gotta mess around with another man. And that ain't too cool.
Hey, Joe, I heard you shot your lady down, shot her down to the ground. Hey, Joe, I heard you shot your lady down, shot her down to the ground, yes. Yes, I did it, I shot her. You know I kinda mess around, mess around town. Yes, I did it, I shot her. You know I got my lady mess around town. And I gave it a gun, I shot her. I shot her one more time again, baby.
I do góry wszyscy!
All right. Hey, Joe. Oh, where you gonna run to now? Where you gonna run to? Hey, Joe. Oh, where you gonna run to now? Where you, where you wanna go? I'm going way down south. Way down Mexico way. I'm going way down south. Way down where I can be free. Ain't no one gonna find me. Ain't no hangman gonna. He ain't gonna put a rope around me. You better believe it right now. I gotta go now. Hey, Joe. You better run on down. Goodbye, everybody.
I tak właśnie Pszczyna uczestniczyła e, w gitarowym rekordzie świata Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia jeden. Teraz, moi drodzy, chciałbym, abyśmy wspólnie podziękowali tym, którzy są na scenie. E, Sebas Kowol, dziękujemy. Bogdan Szymura, Darek Pecyna i Honoracie też bardzo dziękujemy za piękny wokal. No a teraz nasze podziękowanie tu ze sceny i myślę, że z całej Pszczyny, z całej Polski biegnie do Was. Wszystkich gitarzystów, którzy dzisiaj na Pszczyńskim, Pszczyńskim Parku pojawili się, aby bić wspólnie rekord świata gitarowy.
Brawo!
Dziękuję Wam bardzo serdecznie.
Wiosła do góry!
Dziękujemy bardzo serdecznie za to, że jesteście, byliście.
Tak, gitary do góry, gitary do góry do zdjęcia, tak.
Gitary, tak wspaniale, że jesteście z nami, że jesteście z Leszkiem Cichońskim, który tam we Wrocławiu wspólnie z naszym Łukaszem Sojką e, bije i pozostałymi wieloma tysiącami, że jestem przekonany, że w tym roku ten rekord zostanie pobity po raz kolejny, bije gitarowy rekord świata. Pszczyna jest z wami! Pozdrówmy wszyscy tych, którzy będą z nami także za kilkanaście chwil we Wrocławiu.